Po co rozszerzać umysł? Teraz chciałbym przejść, proszę Państwa, do zarzutów wobec tej koncepcji, które wychodzą poza spór o konstytucję, czyli w ogóle dotyczą tego, co daje nam koncepcja rozszerzonego umysłu. Nie tyle, czy jest słuszna, tylko po co właściwie ona jest, czemu ona służy, jaki ona ma charakter, jaki ma status. Więc zadajmy sobie pytanie, czy coś w ogóle się zmieni, jeśli uznamy notatnik za część procesów poznawczych Ottona cierpiącego na chorobę Alzheimera. Struktura przyczynowa zachowania Ottona jest uznawana przez Adamsa i Aizawę i Clarka i Chalmersa. Oni wszyscy uważają, że te same czynniki przyczynowe wchodzą w grę. Notatnik, napisy w notatniku, czynności motoryczne Ottona, jego czynności percepcyjne i tak dalej. Wszyscy uznają wpływ otoczenia. Wszyscy uznają, że musi monitorować w jakiś sposób stan otoczenia wzrokowo, Otton rozpoznawać budynek od na przykład samochodu, bo inaczej pomyliłby Museum of Modern Art z samochodem i wsiadłby do autobusu, sądząc, że to muzeum, czy coś takiego, więc muszą pewne procesy być tak naprawdę zachodzić w Ottonie i obie strony właściwie uznają wszystkie te same czynniki. Więc teraz jest pytanie, po co mamy w ogóle przyjmować koncepcję rozszerzonego umysłu, skoro hipotezy dotyczące struktury przyczynowej procesów poznawczych wydają się identyczne. Zmienione są wyłącznie granice pojęcia umysłu. Jedno jest szersze, drugie jest węższe, ale się nic nie zmieniło. Tymczasem Clark i Chalmers twierdzą, jest to istotna różnica w metodologii badań naukowych. Metody wyjaśnienia, które uznawano niegdyś za odpowiednie tylko dla analizy procesów wewnętrznych, przystosowuje się obecnie do badania procesów zewnętrznych. To jest bardzo wątpliwa wypowiedź, ponieważ oni mówią niegdyś. Tymczasem jeden z przykładów, które przywołują, przykład mrówki, który znamy już z poprzedniego wykładu, pochodzi od Herberta Simona, najbardziej klasycznego z klasycznych komputacjonistów. To są lata 60., kiedy wpadł Simon na ten pomysł. A pierwsza sprawa. Druga sprawa, Simon i Newell badają, jak ludzie rozwiązują zadania, posługując się tablicą i kredą, ołówkiem i papierem.
I uważają, że analizują przetwarzanie reprezentacji poznawczych. Więc słówko niegdyś i obecnie jest ewidentnym nadużyciem. Skoro jest to tak klasyczne, to co jest tutaj nowego? Na czym polega istotny novum? No jest to na pewno inny pomysł niż u Jerry'ego Fodora i jego solipsyzmu, z jego solipsyzmem metodologicznym, no ale solipsyzm metodologiczny tak naprawdę to nie jest metodologia, która jest powszechnie przyjmowana przez wszystkich psychologów, jeśli w ogóle przez kogokolwiek, być może kiedyś hipotetycznie przez Zenona Pylyszyna, ale i za to bym nie dał się rozstrzelać. Jeśli poprzedni zarzut tak naprawdę sprowadza się do powiedzenia, że spory o to, gdzie wytyczymy granice umysłu, to są typowe spory o miedzę, spory sąsiedzkie, od których nic nie zależy. Postawisz sobie palik 2 metry tu, w tę stronę czy w tamtą, nic od tego nie zależy. To są spory nieistotne. Tak, drugi zarzut wychodzi od pewnego obserwowalnego napięcia między poznaniem usytuowanym a poznaniem rozszerzonym. Situated cognition a rozszerzonym umysłem. Więc usytuowanie poznania, o którym już Państwu trochę mówiłem przy okazji ucieleśnienia, dlatego ucieleśnienie na moim wykładzie jest zanim mówimy o rozszerzonym umyśle. Więc jeśli mamy docenić rolę otoczenia w poznaniu, to można byłoby sądzić, że przyjęcie perspektywy umysłu rozszerzonego jest szkodliwe, bo całe istotne otoczenie zostaje wchłonięte przez umysł. Wszystko, co jest istotne dla procesów poznawczych, staje się częścią umysłu, więc nie ma otoczenia, które wpływa na procesy poznawcze. Jak mogłoby w ogóle wpływać? To nie ma sensu. Czyli można byłoby powiedzieć, nieco przewrotnie, że Clark i Chalmers to kryptosolipsyści metodologiczni. Tak naprawdę chcą być solipsystami metodologicznymi jak Fodor, tylko że zakreślili granicę umysłu szerzej. Nie wolno badać nic innego oprócz umysłu, ponieważ wszystko, czego umysł się dotknie, zamienia się, tak jak u Midasa, w złoto, staje się procesem poznawczym. Ale oczywiście ten zarzut można podtrzymywać tylko wtedy, jeśli rzeczywiście poprzedni jest niesłuszny. Tymczasem tak naprawdę można byłoby powiedzieć, że to jest druga, że ten zarzut jest tylko innym sposobem wyrażenia tej samej myśli. To jest koncepcja metafizyczna, która nie ma specjalnie dużych konsekwencji badawczych, wbrew pozorom, pozostawia, nie ma żadnych konsekwencji dla uprawiania kognitywistyki. Więc jakie mamy wyzwanie, które stoi przed zwolennikami eksternalizmu aktywnego? Zadajmy sobie pytanie, czy Adams i Aizawa nie mogą zastosować na przykład metodologii wyjaśnienia obliczeniowego do opisania operacji implantu do gry w Tetris. Wydaje mi się oczywiste, że mogą. Dlaczego nie? Czy cokolwiek utrudnia im zastosowanie obliczeniowej analizy do zrozumienia, jaką rolę mają notatki Ottona? Skoro robili to już Simon i Newell, to czemu nie? Można byłoby powiedzieć do tego, że gdyby Adams i Aizawa bardzo się chcieli tego czepiać, to mogliby jeszcze sięgnąć do zarzutu, który wysunął kiedyś Ron Chrisley. Mianowicie Clark i Chalmers pomijają, że proces czytania jest świadomy. My świadomie nie czytamy wspomnień. Ja przynajmniej nie przypominam sobie, z jakich liter i w jakim alfabecie zapisane są moje wspomnienia. Ja nie musiałem się tego uczyć. Ja musiałem się nauczyć czytać. Ja świadomie czytam. Muszę skupiać uwagę, żeby czytać w bardzo specyficzny sposób. To jest w ogóle inny proces. Pamięć nie jest wcale tak pasywna jak czytanie, jak notatnik. Jest bardziej kreatywna, a to w ogóle jest zupełnie co innego. Więc jeśli ktoś by bardzo chciał, to mógłby powiedzieć, że tak naprawdę analogia, o której mówią Clark i Chalmers, jest absolutnie niesłuszna. W obronie Clarka i Chalmersa można by powiedzieć, że notatnik nam się tylko wydaje pasywny, ponieważ za każdym razem, kiedy coś czytamy, interpretujemy to w sposób zupełnie inny, w zależności od kontekstu, od naszej wiedzy. Różni odbiorcy inaczej zinterpretowaliby notatnik Ottona, a on im bardziej będzie pogrążał się w chorobie Alzheimera, tym mniej będzie ze swojego notatnika niestety rozumiał. Innymi słowy, możemy przyjąć perspektywę semantyki Millikan, gdzie konsument odgrywa kluczową rolę. I wówczas troszeczkę byśmy obronili Clarka i Chalmersa, ale trudno byłoby bronić tezy, że świadomie sami czytamy swoje wspomnienia i że na przykład wymaga to aktywacji tych fragmentów naszego aparatu percepcyjnego, które związane są z rozpoznawaniem poszczególnych liter. Czy to czytanych, czy też dotykanych palcami przez osoby czytające w Braille'u. No wydaje się to dosyć absurdalne. Tak się nie dzieje, to jest zupełnie inny proces. Analogia jest zdecydowanie bardziej luźna, a nie taka sama.
Ale tak naprawdę, jeśli to jest prawda, to wówczas można by powiedzieć, że w ogóle stosowanie, sama ta analogia, o której mówią Clark i Chalmers, jest do wyrzucenia. Może w najbardziej złośliwy sposób przeciwko rozszerzonemu umysłowi argumentuje Paul Thagard. Thagard w parodii rozszerzonego umysłu, którą zamieścił w felietonie na stronie Psychology Today, powiada coś takiego. Otto ma rozedmę płuc, więc podłączono go do respiratora. Oczywiście teraz Państwo mogą powiedzieć, ma zaawansowaną postać ostrego zakażenia koronawirusem. I teraz respirator ma funkcje analogiczne do płuc. A zatem oddychanie nie jest tylko w płucach. Do oddychania potrzebujemy nie tylko płuc. Oddychanie jest rozszerzone. Thagard twierdzi, że posługując się mętną metafizyką w stylu heideggerowskim, tak naprawdę Clark i Chalmers wyłącznie zamulają. A tak naprawdę nic z tego kompletnie nie wynika poza jakimiś mętnymi tezami na temat lokalizacji procesów typu oddychanie czy myślenie. Więc podsumowując te wszystkie zarzuty, można powiedzieć, co z tego wszystkiego wynika, że umysł jest rozszerzony? Czy coś to zmienia? I czy w ogóle te analogie są aż tak ścisłe, jak Clark i Chalmers twierdziliby, między procesami, które zachodziłyby w głowie, a tymi, co zachodzą na zewnątrz? Czy to jest... Co to właściwie wszystko jest? Michael Wheeler, jeden z kontynuatorów Clarka i autor powstającej od kilku lat książki Extended X, uznaje, że umysł rozszerzony to tylko teza metafizyczna, nie metodologiczna, nie ma konsekwencji metafizycznych. Czyli to jest stanowisko wyłącznie metafizyczne co do natury tego, czym jest umysł. A więc przyjęcie tej teorii nie zmienia nic w badaniach. I tak naprawdę Andy Clark się z nim co do tego zgadza, przynajmniej w prywatnych rozmowach, czego byłem świadkiem 2 lata temu. Ale jeśli tak, to po co się tego trzymać?
Wheeler twierdzi, że to ma konsekwencje etyczne. To ma konsekwencje etyczne, ponieważ więcej rzeczy potraktujemy jako ściśle związane z tym, czym osoba jest. Na przykład nie będzie można karać na egzaminach za ściąganie, bo wszyscy jesteśmy cyborgami, a naukowcy bez, w cudzysłowie, ściągania z artykułów, które czytają, nie są w stanie pracować, przecież muszą zacytować. Niczego nie trzymamy tak naprawdę w całości w głowie. To jest bez sensu cała ta praktyka egzaminowania z tego, co wyłącznie Państwo macie w głowach. Bez notatek ludzie są zdecydowanie mniej efektywni. To jest dosyć radykalne podejście, ale tak naprawdę nam mówi, że tu byłaby przynajmniej jakaś różnica. I można byłoby to zilustrować czymś może ciekawszym niż tylko ściąganie na egzaminie. Polecam Państwu film Memento, którego nie będę zdradzał fabuły, ponieważ jest przyjemnością prześledzenie jej, jeśli Państwo jeszcze nie znają tego filmu. Ale jego głównym bohaterem jest Leonard, który ma amnezję następczą, czyli nie może mieć nic zapamiętać nowego. I żeby zapamiętywać, oczywiście korzysta z notatek, ale niektóre notatki są tak ważne, że się tatuuje. Czyli zostają na jego skórze. Jest cały otatuowany notatkami, żeby wiedzieć, kim jest, dokąd zmierza, co się stało i tak dalej. Gdyby ktoś zaingerował w jego notatki albo w tatuaże, to zgodnie z podejściem rozszerzonego umysłu ta manipulacja byłaby bardzo niemoralna, bardziej niemoralna niż po prostu manipulacja notatkami. To byłaby manipulacja już bezpośrednio ciałem zainteresowanego, która traktowana jest przez naszą prawną tradycję troszeczkę ostrzej. Byłoby tak jak po prostu naruszenie nietykalności cielesnej, a nie tylko zabór mienia albo zniszczenie mienia. To jest zdecydowanie mocniejsza kategoria, inna kategoria moralna. Oczywiście moglibyście Państwo odpowiedzieć, że w przypadku osób z takimi zaburzeniami musimy liczyć się, że ich wspomagający sprzęt nabiera specyficznego i specjalnego charakteru. Zabieranie laski osobie, która musi chodzić o kulach, albo okularów osobie, która słabo widzi, jest naganne etycznie i to nie tylko z powodu tego, że ten sprzęt ma jakąś wartość rynkową, ale dlatego, że wspomaga ich codzienne funkcjonowanie. I wówczas moglibyście powiedzieć, że tak naprawdę etyczne konsekwencje koncepcji rozszerzonego umysłu też specjalnie wielkie nie są.